nagła czkartka moje <laughs> Artman watched as Wake's features slackened. The man was bullheaded, no doubt. Even lying on the bed, he'd almost broken Hartman's nose this second time. <laughs> o, that was his by maximum second time, no, spajnie. <laughs> Wake was easily the most promising subject he'd had, had. Well, since Tom really. Sleep well, Alan, Hartman whispered with a smile. Let me take care of you. O Boże, ten koles jest nawiedzony i to ostro. Bary Bary ratuj. Przeładuję to jakby co? Bary weź mnie stąd Ogarnij dupę stary teraz szybko. Kinda loose in the lock, so uh Barry, I'll find it, don't worry about it LOL I'm przejebane. który macie tą rację w Tworzyłeś drzwi, a ja tu napierdalam się jak głupi. Bary. Krzyczeć mocniej trzeba. O, jak ładnie. Ale to, to musiałeś wziąć, nie? Boże.

I'm crazy but that's fine yes they're missing shalana good you're barking mad you are by far the craziest but maybe that's inevitable when you deal with crazy stuff like this it helps this is how we can she's trapped in the darkness at the bottom of the lake but she's not dead ow how can you know that i know barry i can Al, i know listen i can bring her back i can find her there's something special about this place. To the, lake. It, does to the works of here. it makes them come true but there's a catch. The dark presence, whatever that thing is twists it to its own ends. That's all this is all happening. Is happening. It's using my manuscript to take over Ow, I believe you Jezu, jeden, the wierzy. Wierzy. I dobrego. believe you crazy or not you're not delusional weird shits going down that's a fact. Andersona the <noise> Anderson na wiedzieli o co chodzi, tylko przez te wszystkie prochy odjechali zbyt daleko. <noise> nie! Parę rupuniki... ...na drzewie. Też dobre. Ojej, ojej.

To jest ważne, najważniejsze oczywiście. Boże, jak ja tam zejdę. Boże, pary. O, farma.

What the fuck? W którą stronę mam iść? Byle dalej No! Nie dam się tak szybko zabić, dajcie mi spokój No nawet beczki To już jest chyba lekka przesada A O, mogę włączyć światło. No, zawsze coś nie. <grywk> Czyli w sumie se pochodziłem dookoła. Spoko. Jezus Maria. Jesus Christ.

lol. Lodówka. ach, chuj, że nie. Włączę se o tak, bo... bo tak. Bo lubię mieć. O, oh, fuck. Fuck you, fuck you, fuck you, all. Ła Chodź tu, wagoniku No dobre światełko, dobre. Dostanie bateryjki potem, jak dziś znajdę. Lodówka. a oczywiście pusta. O oh, fuck you, all! Ah! Lo. Wof. Tak. Wszystko. No Alan, no weź. Nie bądź taka, ściana Mazara. Taka ładna burza wof. Nightingale stared at the past outrider. The man was sleeping off one hell of a night. Nightingale felt a stab of envy at Wake's oblivion, but he had a job to do. He put the gun to Wake's head and almost became a murderer. His hand shook, and his throat felt tight and dry. biting his teeth, he tried again to pull the trigger. He lost the nerve. Wake stirred. Dobra, jedziemy. O Boże! Zapomniałem o dziurze. No, jak ładnie. Nie mówcie mi, że to zaraz gasi. <śmiech> <śmiech> Ladarka! Trust no one in the dark. Of course. O co tu dają? Nic tu nie dają? To po co to Nie trzeba tego. Chyba sek picie. O że sek picie! Spierdalaj, Wake!

Zapierdalaj tak szybko jak się da. Szybciej. Wake! Uniki, Zigzaki! Uniki, Zigzaki! No nie. <coughs> <coughs> I could sense the movement in the woods ahead. Facing the enemy without a weapon was dangerous, but I had no choice. I see you. Patrz Rób tę, rób rob, rob, uniki, a nie nie płacz. Już jest blisko. Chodźcie tu, jak jesteście tacy mądrzy. A, Jezus Maria, to było ciężkie. Nie mam baterii tylko z tego, a po co mi baterie? To działań. Barry in the of <laughs> Bary nie należy do myślicieli. Czyżby dłuższa latarka? A niech to. Dłuższe zawsze lepsze. <słuch> to tylko światełko, dobra, nieważne. Dobra. I Bary tylko się nie spierdol z tej góry. A to nie bary, lol. Ok, jakim samochodem jechaliśmy tym?

Nurek przyszedł i powiedział swoje. Aj, czuję, że to nie będzie nic dobrego. Czuję pułapki. Aha, ha Jak ja mam tam, gdzie mam iść właściwie Chcę stawia te pułapki I po co na Wake <grywk> nie jest do jedzenia O jakie ładne miejsce Tyle światła Bardzo ładnie. Czyli mówicie, że bary mi nie odda mojej tej... ...amunicji i wszystkiego? Tak chcę u góry. Chryste, panie! Idź ty w pizdół! Gdzie mam iść? Tu czy tam, nie wiem już. Sam na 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 Fajna muzyka leci. Gdzie idę? I źle. to wiem. <grym> Trzeba iść za pułapkami. Pułapkę, pra pułapki prawdę mi powiedzą. Wypierdalać. Boże, przestraszyłem się krzaka. broni nie lubię tylko tego, że trzeba tyle przeładowywać Jezus maria, ilu was tu jest Który jeszcze? Ten jeszcze w pierdolu nie dostał. Czy ja idę dobrze? Tak, to są pułapki, więc chyba dobrze. No weźcie już, ja nie mam tyle amunicji.